Izabela Trojanowska zna show biznes nie od dziś. Już kilka lat temu wróżyła Roksanie Węgiel karierę, ale też zdecydowała się na dość odważne słowa pod adresem młodej wokalistki. Za to, co powiedziała, oberwało jej się od fanów i internautów. Izabela Trojanowska występuje na scenie od kilkudziesięciu lat. Wokalistka, ale też aktorka prężnie działa w showbiznesie do dziś, dając koncerty i występując m. Inaczej, w Klanie. Nic więc dziwnego, że zna największe gwiazdy polskiej sceny obecnych czasów. Za taką oczywiście należy uznać Roksanę Węgiel, z którą co ciekawe dość często widzi się na różnych eventach czy estradach. W jednej z niedawnych rozmów zdradziła, że z powodu Roxy i wypowiedzi na jej temat miała sporo nieprzyjemności. Słowa Izabeli Trojanowskiej o Roxy. Takie zdanie miała o niej kilka lat temu, kiedy Roxie Węgiel wygrała The Voice Kids i zaczęła podbijać polski rynek muzyczny, sporo mówiło się na temat jej makijażu. Warto przypomnieć, że młoda gwiazda miała wtedy trzynaście lat i była jeszcze dzieckiem. Dlatego też wielu fanów czy internautów grzmiało na temat scenicznego looku młodziutkiej Węgiel. Wtedy w jej obronie stanęła między innymi Izabela Trojanowska, która w jednym z wywiadów wspomniała, że artystyczne zawody rządzą się swoimi prawami i każda gwiazda musi się wyróżniać. Trojanowska oberwała od fanów. Poszło o wypowiedź o Roxy. Niedawno Izabela Trojanowska w rozmowie z Party została zapytana o współczesne młode wokalistki, szybko wchodząc na temat Roksany Węgiel. Doświadczona wokalistka postanowiła odnieść się do swoich słów sprzed kilku lat na jej temat. Trojanowska wspomina, że spadła na nią fala hejtu. Nie spodziewała się jednak, że po tym, jak stanie w obronie młodej gwiazdy, spotkają ją takie nieprzyjemności. Od początku jej kibicuję, pamiętam, jak ją napadali za makijaż, jak miała trzynaście czternaście lat.
Byłam jej jedną z obrończyń i oberwało mi się porządnie, opowiedziała we wspomnianym wywiadzie Trojanowska.